Prezydent Zielonej Góry Janusz Kubicki w Ministerstwie Rozwoju podpisał umowę, zgodnie z którą Zielona Góra otrzyma dofinansowanie do budowy blisko trzynastokilometrowej południowej obwodnicy miasta. Koszt nowej drogi to sto pięćdziesiąt milionów złotych, a kwota, jaką dołoży ministerstwo, to sto piętnaście milionów. W Zielonej Górze, o czym już informowaliśmy, trwa prawdziwy drogowy boom inwestycyjny, a na horyzoncie poza południową obwodnicą miasta pojawiają się kolejne ważne zadania drogowe. Jednym z nich jest budowa ronda w miejscu skrzyżowania Wojska Polskiego i Wyszyńskiego.
Pytamy kierowców, czy zamiast tego skrzyżowania nie lepiej by było wybudować rondo.
No pewnie, żeby było wygodniejsze.
A bezpieczniejsze?
Na pewno, na pewno, bo jest ronda za wszystkie bezpieczniejsze.
O tym zadaniu w Winnym Grodzie jest głośno od lat, a na przeszkodzie stoi przebudówka do tego zabytkowego domku winiarza. Na wyburzenie przebudówki zgodził się już wojewódzki konserwator zabytków. Pora na decyzję Ministerstwa Kultury i Dziedzictwa Narodowego, a to już prawdopodobnie tylko kwestia czasu.
Na przykład lewoskręty są szalenie niebezpieczne, utrudnione. Ludzie nie bardzo wiedzą, jak bezpiecznie przejechać przez to skrzyżowanie, a poza tym jest to bardzo ruchliwe skrzyżowanie. Ogromne osiedla, sklepy, trasa wylotowa z miasta, więc skrzyżowanie potrzebne. Mam nadzieję, że te problemy, które miały miejsce z ochroną konserwatorską, zostały wyjaśnione i będą pozytywnie te sprawy załatwione w taki sposób, że rondo powstanie.
Władze miasta w ostatnich tygodniach podjęły już kilka ważnych decyzji związanych z tym skrzyżowaniem. Jedną z nich jest zabezpieczenie domów w bezpośrednim sąsiedztwie krzyżówki, bo gdy dochodziło tam do wypadków, to auta lądowały na ścianie budynku.
Poprawiły się troszeczkę warunki bezpieczeństwa, myśmy tam wstawili odpowiednie zabezpieczenie, ale również sam właściciel terenu umożliwił nam wykonanie tych prac, ponieważ pousuwał tam część żywopłotu, który istniał w tym fragmencie i wspólnie można było wykonać dzisiaj takie zabezpieczenie.
Kolejny krok to ogłoszenie przetargu na wykonanie dokumentacji dla nowego ronda.
Czekamy jak gdyby tutaj na kwestie związane z wyłonieniem wykonawcy dokumentacji projektowej. Czekamy również na decyzję z Ministerstwa Kultury i Dziedzictwa Narodowego w kwestii umożliwienia nam wyburzenia części budynku przy Wojska Polskiego dziewięćdziesiąt sześć, co dałoby szansę na wykonanie prawoskrętu bezpośrednio z ulicy Wyszyńskiego, Wojska Polskiego. No i wtedy będzie można przystąpić do ewentualnej realizacji.
Do tematu budowy ronda na skrzyżowaniu Wojska Polskiego i Wyszyńskiego będziemy wracać.